Przyjechałam tutaj aż z Grecji. Pan w cudowny sposób mnie poprowadził. Już w zeszłym roku, gdy dowiedziałam się o Zakościelu, takie wielkie pragnienie zrodziło się we mnie, że ja muszę tam być. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale ja muszę tam być. I jestem chrześcijanką od 94 roku. Moja cała rodzina uwierzyła w Jezusa. W cudowny sposób stało się to w Grecji. Wiem, że byliśmy tam z Bożej woli, zaprowadził nas naprawdę w cudowny sposób, działał w naszym życiu. Wszystko mieliśmy podane jak na talerzu, o wszystko zadbał. Ale w miarę jak wzrastaliśmy w Jezusie, chodziliśmy z Nim, po prostu widziałam, że są rzeczy duchowe, które się kryją, które nie pozwalają mi wejść tak na pełny etat ani w służbę, ani w relacjach w zborze, po prostu blokowały mnie. I kiedy zdałam sobie sprawę, że jest to podłoże duchowe, że Pan mówi, żebyśmy się oczyścili od wszelkiej zmazy duchowej na ciele i duszy, to po prostu zaczęłam się tak modlić. I sięgnęłam w tył i zobaczyłam, że mam bardzo wielkie powiązania z przeszłości, z dzieciństwa, z okultyzmu i po prostu jak te rzeczy zaczęły się u mojego męża manifestować, to ja się wystraszyłam i zaczęłam się modlić. I Pan teraz, dziś, byłam jeszcze na służbie Powella w Krotoszynie. Tam było pierwsze uwolnienie z potępienia i z samoużalania. Towarzyszyło mi to całe życie, nawet jak byłam odrodzona. Później było oczyszczanie w służbie odnowienie fundamentów. Pan mi pokazał w śnie, że piwnica mojego domu jest wymyta wodą, jest taka warstwa wody, jest czyściutko, nie ma tam żadnych śmieci, żadnych sprzętów. Jest wszystko wysprzątane. I teraz znalazłam się tu, to był taki trzeci etap. Mówię, tutaj to pójdą te najgrubsze. <laughs> Wiecie, jesteśmy jak naczynie z piaskiem czy z jakimiś rzeczami i Pan to rzuca na sito i przechodzą najpierw te najdrobniejsze rzeczy, te, które widać, a potem na końcu same te duże. Ponieważ kiedyś wystawiłam się na Telepatię na odległość i czułam, że ten demon wszedł do mnie. To był mocny, Toe Gór się nazywał. To było wtedy, kiedy szukałam Pana i chciałam, żeby moje życie się zmieniło, a nie było zboru i musiałam sobie <laughs> sama jakaś radzić. Oczywiście pierwszy przychodzi szatan z pomocą i zauważyłam, że mi to później przeszkadza, chociaż pokutowałam i modlili się nade mną, to ja czułam, że coś tam jeszcze zostało. I dziś, wczoraj okazało się, że był to duch czarownicy, czarodzieja, że po prostu to weszło tak głęboko, że wychodziło z syczeniem, z jakimiś takimi dziwnymi dźwiękami nieartykułowanymi. Ja byłam sama przerażona, bo zdaję sobie sprawę, że to nie jest koniec, to nie jest koniec oczyszczania, to jest początek. Ale towarzyszyło mi również całe życie smutek, żal, żałoba. Ja już dawno wiedziałam o tym. To się nazywa po grecku duch Akidii. I to on się tak manifestuje takim, że ty nie masz ochoty na nic, że w momencie, kiedy powinnaś się radować, to ty zapadasz w jakieś odrętwienie, jakiś smutek, że nie potrafiłam się cieszyć z mojej rodziny, z sukcesów. Taka jakaś frustracja, takie bezruch, lenistwo, beznadzieja, bezsens. I nie mogłam tego przebić. I wczoraj dopiero okazało się, że to jest żałobnik, że to jest całun żałobny, że to jest właśnie ten duch, ten popiół. I ja ciągle pielęgnowałam ten popiół. Ja płakałam, dużo płaczu było w moim życiu, dużo bólu, takiej duchowej, takiego duchowego rozdarcia. I wczoraj dzięki Bogu Pan to usunął z mojego życia i widzę <laughs> zmianę nawet w samych oczach. Naprawdę dziękuję Mu. Wiem, że to jest początek, kochani. To jest początek. Wyszło jeszcze wczoraj. W momencie, kiedy pastor powiedział o duchach, które mogły wejść przez cesarkę, ujawniło się coś. To było takie coś zduszone, nie wiem, jakieś coś takiego brzydkiego wychodziło. Wychodził smutek, wychodził żal, nienawiść. Nienawiść. To była ostatnia rzecz, do której mogłabym się przyznać, ale jednak wyszła nienawiść, za tym morderstwo, za tym zabójstwo, morderstwo.
I samonienawiść. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo diabeł używa tego oskarżenia nas samych, gdy nam się coś nie udaje, stawiamy sobie poprzeczkę nie wiadomo jak wysoko i nie osiągamy tego, co sobie zaplanowujemy. Czy nam się coś nie udaje, on nas oskarża i nienawidzimy siebie. Nienawidzimy siebie za figurę, za myśli, za brak osiągnięć, różne rzeczy. I naprawdę jestem mu wdzięczna i wiem, że to jest początek. To nie jest koniec. Trochę się boję, co będzie dalej, ale będę szła do przodu, bo Pan powiedział, że przyszedł zniszczyć dzieła diabelskie. Wszystkie dzieła diabelskie. I nie zadowalajmy się, że nic się nie manifestuje. We mnie nic się nie manifestowało tak naprawdę. Ale w momencie, kiedy zdałam sobie sprawę, że nie tylko moje słowa się dzieją, jak powiem, ale nawet myśli to złe, ledwie pomyślę i coś się dzieje, to się przestraszyłam. Po prostu nie pozwólcie, żeby przekleństwo było w waszym życiu i rządziło wami. Niech Pan będzie błogosławiony, niech was błogosławi wszystkich. Dziękuję.